Cześć, to ja, Julanto, to mój drugi odcinek na tym kanale. Dzisiaj zagramy sobie w Robloxa. Wziąłem jakiegoś tajkuna pod nazwą Pizza Factory. Jeżeli uda mi się wkleić, to będziecie mieli link do tej gry w opisie. Grałem już w to troszkę, więc no. Chodzi o to, że budujemy sobie pizzerię. Niektórzy już mają taką zbudowaną jak tam. Taką pizzę. Jak ona tu wpadnie, trzeba ją zebrać. I za tą akurat dostaje się 50 kasy. I tu musimy uzbierać 150, żeby kupić kolejny taki zaokrąglacz pizzy. Go możemy kupić. Wygląda on tak. Zaokrągla pizzę. Zbudujemy całą pizzerię. Jeżeli muzyka mnie zagłusza, to przepraszam. Mogę ją ściszyć. Tutaj odgłosić. Będziemy może lepiej słychać. O. Teraz taka pizza daje po troszkę więcej. Tu musimy 400 zbierać. Teraz taka pizza daje po 100. Wtedy po 50, a teraz to 100. Ona chyba się tak zwiększa. To jedna pizza za 50 kasy. Tu mamy... Tu nam kładzie sos pomidorowy. Teraz ta pizza daje po 150. Dobrze. Zobaczymy, ile kosztuje to. Akurat 150. Kupimy sobie to. W środku jeszcze to.
Jeżeli gra mnie zagłusza, to bardzo przepraszam. Ale na razie nie umiem jej ściszyć. Popróbuję między odcinkami jakoś to zrobić. Ta pizza się coś zacięła. O. I zniknęła. No dobra. Kolejna pizza w drodze. Znowu się zatrzymała? Ale ja je zbieram? Czy jak? Coś się tu zacięło. No i wyszła kwadratowa. Coś się zacięło. Coś się zacięło. Dobrze, ja spróbuję zresetować grę i zaraz do Was wracam.